My nic wiele nie chcemy, naprawdę. My chcemy tylko wygrać. Ten mecz i następny.
Kasper, Kasper. Widzę, że praktykujesz swój zwyczaj i rozmawiasz z sędziami przed, ale widzieliśmy, że to skutku wielkiego nie przynosi ostatnio.
Czemu?
No bo jesteś równie gadatliwy w trakcie meczu.
A, nie przesadzajmy, wiesz. Myślę, że i tak to jest zminimalizowane niż było wcześniej. Zawsze są jakieś emocje i ciężko też się do tego jakoś tak nie odnosić, nie? Więc szczególnie ja, no, więc
No a propos emocji, powiedz, jak bardzo jesteś wkurzony po ostatnim meczu od 1 do 10.
no na pewno z 10, no, jak nie więcej, bo to mówię, taki mecz, gdzie coś sobie mówimy, oczywiście, że chcemy grać, mówię, odpowiedzialnie i jakby oczywiście wygrać ten mecz, tak jak zresztą mówiłem przed meczem do was, a dostajemy bramkę na 1-0 w trzeciej minucie, gdzieś tam po części no, może być to jakby mój błąd, no ale to już nie będę tego analizował. No ale mówię, no ogólnie z perspektywy meczu, tak, całego gdzieś tam próbujemy odrobić ten wynik. W 10, mówię, każdy walczył za dwóch, żeby mówię, jeszcze coś z tego ugrać i w szatni nawet sobie powiedzieliśmy, że mówię, nie takie mecze się jeszcze udawało wygrywać innym drużynom i uważam, że byliśmy blisko przynajmniej zremisowania tego meczu, tak? Wygrania może by też się udało, gdyby wpadła jakaś bramka na 1-1 wcześniej, choć wiadomo, przeciwnik miał swoje sytuacje, no ale to też tak jest, jak my próbujemy odrobić, a nie tylko gdzieś tam się bronić, no bo mówię, bo nie mamy czego bronić, jak chcemy wygrać ten mecz jakby już przed samym meczem, a tym bardziej przegrywając mecz jakby w jego trakcie i grając w 10, no to już musimy ryzykować. No dlatego myślę, że każdy z nas dzisiaj jest, nie mówię, że mówię, bardziej zmobilizowany, bo to zawsze tak to wygląda, ale ta złość z poprzedniego meczu i ogólnie gdzieś tam z całego tego sezonu, gdzie gramy te mecze całkiem nieźle, bym powiedział, niektóre i tych punktów brakuje, no to dzisiaj musi to jakby się odwrócić i będzie to widać, mam nadzieję, że będziemy chcieli, mówię, przynajmniej te 3 punkty dzisiaj zdobyć i po części gdzieś tam ten nasz ubytek punktowy odrobić.
Dzień dobry, trenerze.
Dobre.
Wiemy, że jest sportowa złość w drużynie, w sztabie na pewno też.
Na pewno.
Ale ta złość czasami często nawet potrafi się przełożyć na coś dobrego. Tak będzie dzisiaj?
Musi się przełożyć na dobrego. Nie ma innego wyjścia, nie ma innej drogi.
Ile razy tutaj grałeś, Saszka?
Około 6-7 razy. Zawsze ten wynik jakoś się korzystnie układał. Więc mam nadzieję, że dzisiaj będzie.
Będziesz talizmanem.
Że dzisiaj również tak będzie. Nie mam nadziei, jestem pewien.
Powiedz, jako doświadczony zawodnik, człowiek też, powiedz, jak oceniasz tę sytuację, w której Arka się znajduje teraz i ile razy byłeś w podobnej, jak to się kończyło, że idzie? Teoretycznie ta gra wygląda, a wyniki nie do końca.
No, to jest dużo. Nie, no nie ma co, trzeba spokojnie pracować, nie ma co robić siać żadnej paniki. Tak jak powiedziałeś, ta gra wygląda nieźle, a jestem pewien, że te wyniki też przyjdą. Kilka razy się w takiej sytuacji znajdowałem, zawsze kończyło się to dobrze i widzę na treningach, jaka jest jakość drużyny chłopaków i wierzę, że dzisiaj będziemy piąć się w górę tylko.
W ostatnim pojedynku pomiędzy Gieksą a Arką 5 lat temu lepsi byli Gdynianie, wygrywając tutaj na Bukowej 2-0.
Jak oni zaczynają spokojnie, bez wariata, nie rzucamy się. Ustawić i wychodzimy. Dyscyplina, panowie. I gramy w piłkę, tylko gramy z dala od własnego pola karnego. Nie idziemy do presu od razu, nie wybiegamy.
Jak zespół, panowie.
Spokojnie zbudować, ustawić. Tak jesteśmy, ale nie cofnąć się. Nie cofnąć się w szesnastkę, tylko wyżej, pomału przesuwamy do przodu, przesuwamy, Marcyś, wiemy o co chodzi, tak? Dwie linie i przesuwamy ich w odpowiednim momencie, wtedy jest dojście.
Pany, to jak czekamy w tym średnim, to tam się pali. Żadna piłka nie przechodzi między liniami.
Tak jest. Tak jest, to o to chodzi właśnie. Nie cofamy się nigdy. Jest. Dawać panowie, bo sędzia dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, panowie. Idziemy.
Z wiarą, z wiarą, z wiarą, panowie. Nie śpimy. Asekuracja z tyłu i uderzenia z przodu, dawaj.
Dawać pany, do dobrej gry dołożyć punkty. Trzeba odpowiedzialnie wyjść od początku. Niech oni popełniają błędy. Rzućmy im za plecy dwa razy. Niech oni popełnią błędy i żebyśmy my mieli z tego korzyść na ich połowie. Dawać, za zwycięstwo. Kto wygra mecz?
To zapraszam panowie.
Dawaj, dawaj, pany!
Dawaj panowie, dawaj, dawaj! W 33. minucie spotkania mamy gol wyrównujący, a bramkę dla drużyny Arki Gdynia zdobył grający numerem 19 Olaf Komacki.
Nieszczęście same, kurwa, no kurwa, Obudzić się!
Gieksa 1, Arka 1.
Panowie, popatrzcie się, jakie to życie jest przewrotne. My gramy, ich nie ma, oni nam bramkę strzelają. No, dlatego my musimy jeszcze zdobyć dwie bramki, zabezpieczyć tyły, ale wiara i zdobyć dwie bramki. I mówię, ktoś widzę, że już odpływa pak. Mamy, ja już tam grzeję zawodników, już przygotowani są. I uderzamy, panowie, i pazerność tam na to, pazerność w polu karnym.
Albo mocno, kurwa, papierosu. Kurwa, nie wiem,
Panowie, z wiarą, ale tak jak mówię, zabezpieczamy tyły i z wiarą, kurwa, z wiarą. Trzeba nie jedną, tylko dwie trzeba zdobyć.
Dawać pany, z wiarą jeszcze więcej dać od siebie, wymagać od siebie na tym boisku, jeszcze więcej, dawać pany. Kto wygra mecz?
Gieksa prowadzi 2-1.
Adam, na dziesiątkę po drugiego.
Braknie im czasu! Dawać!
W 63. minucie spotkania bramka wyrównująca.
Adam, jeszcze, Adam, jeszcze gramy!
Olaf Kobacki, Arka prowadzi 3-2.
Na Czubiego. Albo na Markusa. Na Markusa.
Ale mnie to nie interesuje. Ale może do takiego bramka! Chodź tutaj. Chodź tutaj.
Dla drużyny gości
Nie możemy chodzić.
Markus.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze! Mówiłem, że im braknie! No jeszcze kurde.
Tak jest.
Tak. Brawo, brawo, brawo!
Mówiłem, że braknie. Zaczęli tu grać na czas. Na czas przy
Dobra, koniec panowie.
Po raz ostatni dziś usłyszeliśmy gwizdek arbitra głównego pana Adamskina. Dziś
Co, idziesz za mną?
Teraz już możesz, Kajzy.
Teraz już mogę.
Na legalu.
Ja nie wiedziałem, że nie mogę, ja biegłem się cieszyć z Markusem.
Okazja była wyjątkowa.
Bardzo wyjątkowa, cieszę się, że w końcu to zrobił, ale też wiem, że na tym nie poprzestanie, więc...
Zrozumienia. Jezu.
Brawo Markus, kurwa, brawo, szacunek.
Olaf, Markus ci zabrał show. Zrobiłeś to co ostatnio, 2 gole, zwycięstwo, a Markus na koniec
Nie, zasłużył, teraz jest legendą, nie? Już na stałe. Teraz prowadzi, nie? W tej klasyfikacji.
prowadzi.
Markus! Gratulacje. Również gratulacje, dobry mecz.
Mówiłem?
Tak jest, jest assim! Jedziemy! Dobrze, że Markus szedł, przypomniał sobie słowa trenera na odprawie ostatnio. A widzisz. Jeszcze mówił idealnie, gdzie mam być.
No, ja następny jestem już znany.
Markus, jeszcze stary jesteś, ale się uczysz, nie? Ostatnio kurwa nie poszedłeś, to...
Zawsze, zawsze. Całe życie się uczy. Całe życie się uczy.
Dobrze, że ci krzykłem, żebyś poszedł, co? Dobrze, że ci krzykłem. Brawo. Niewdzięczny mecz, tak można powiedzieć. Ale najważniejsze, jak się to skończyło. Tylko pamiętajmy, że to jest tyle, co my potrzebujemy. Tyle, co my potrzebujemy. Kolejny mecz, 4 dni i trzeba udowadniać.
To wygramy!